Będziesz ściągał?
No. Nie wiem, Nie wiem, czy będę dobrze, czy będę ściągał, ale jak będę miał ściągę i będę ją pamiętał, co w niej napisałem i gdzie
Zdążysz zrobić te ściągi?
No ściąga to też jest utrwalenie wiedzy, no.
jest. Tak.
Też się właśnie zastanawiałem pod tym kątem.
Więc...
No to chyba trochę wstyd, <laughs> wstyd ściągać na egzaminie ósmoklasisty.
Ty. To jest życie.
Ja nie ściągam. Ja to uważam za takie oszustwo i zresztą nawet jakbym już miał ściągać, to jak nauczyciel mnie przyłapie, to dostanę uwagę i w domu on po prostu nie nakrzyczy na mnie, ale będzie jej smutno i będzie rozczarowana moim zachowaniem. A nie chcę, żeby tak było.
Bo w sumie jak Ignacy to obejrzy, no to nie jest, no nie jest najlepszy przykład.
To co? Dlaczego?
No co, żeby sobie radzić?
No, żeby sobie radzić. Już, już nie bądźmy jacyś nie wiadomo jak prawilni, to nikomu krzywdy nie robisz.
Ja jestem pewien, że wiesz, ja nie napiszę najlepiej egzaminu.
Myślę, że ty napiszesz najlepiej. O. Rozmawiałem o tym z Sylwią.
Tak?
No.
Ja mi się wydaje, że któraś z dziewczyn.
Nie, Malwina myślę, że dobrze tam da radę i ty.
Dla mnie największą motywacją jest to, żeby chyba przed młodym wypaść dobrze. Żeby nie, nie wypaść na jakiegoś nielota.
No Tak, żeby siary mu nie zrobić. No, ja mam to samo.
Mój tata w szkole miał chyba ksywę Kujon. Chyba to było fajne, że wszystko rozwiązywał.
Jezu, jak ja się cieszę, że mnie to tak nie gniecie.
Ciebie nie gniecie, bo jesteś człowiekiem z wiedzą.
Ja podchodzę do tego egzaminu, żeby dać moim dzieciom znać, że nie boję się porażki, więc to jest message dla moich dzieci, że ja robię to, bo jestem okej z tym, czy to napiszę i zdam, czy to napiszę i nie zdam. Ponieważ jest to co? Tylko test na papierku, który nie świadczy o tym, jakim jestem człowiekiem. A człowiekiem jestem wspaniałym, bez względu na ten test.
Zgadzam
Więc...
Ja bym mogła się bawić z mamą we szkołę i bym ja ją uczyła. I bym ją nauczyła, ile to jest dwieście plus dwieście to czterysta.
Iza, popatrzysz na mnie, ja tak...
Ale to musisz usiąść koło mnie.
Nie, ja ci wzrokiem przekażę wiedzę. Czaisz? Widzisz? Mamy to połączenie?
No, Houston.
Jesteś na tych samych falach, co ja?
Greg, Greg mówił, że są takie okulary, gdzie można sobie jakoś tam podświetlać coś. No nie wiem.
Ale wiecie co? Wiecie co? Można sobie taką słuchawkę na przykład włożyć i się z kimś połączyć.
A, taki James Bond.
Przerobiłem to trzydzieści pięć lat temu.
I co?
I co? Właśnie.
U żony na egzaminie.
I co?
Ale z taśmą, bo jeszcze były kasety. Dobrze skitrane, dobrze skitrane słuchawki pod włosami.
A, długie włosy.
Długie włosy. Tylko trzeba było kaszleć, jak się włączało play.
A, no tak, bo tam był taki
Wiesz, bo ten, ten, ten play był głośny, ja się stopowało i przesuwało to też.
Serio? Takie coś?
Tak.
Ale starożytne metody.
Kurwa,